Cześć, witam wszystkich. Jesteście na kanale Zrobione Ręcznie OLM, z Wami Lena. Dzisiaj zaproponuję Wam przeróbkę takiego żakiecika. To jest taki letni, lniany żakiet z krótkim rękawem. Gatunek jest po prostu super. No, len, co Wam będę mówić. Więc muszę go zmienić, bo mimo to, że jest fajny, kolor jest turkusowy. Piękny. Lena, znów Cię pozdrawiam. Miałaś rację, bo jakoś nigdy nie zwracałam uwagi na ten kolor, a się okazuje, że mąż mi powiedział, że bardzo pasuje do moich oczu, bo ja mam też niebieskie oczy. I zaczynam nosić turkus, bo jest po prostu super, odpowiada mi. Będziemy więc przerabiać. Dlaczego nie noszę tej marynarki? Jest dużo za duża. Jest po prostu tak ogromna, że nawet ja, mimo to, że ja jestem dosyć duża kobieta, jest mnie więcej, ale nawet ja w tej marynarce to się zgubię. Owszem, my lubimy nosić oversize, nigdy, tak jak Wam mówię, nigdy nie noszę sukienek i żakietów, które tak obciskają nas. Nie, dziewczyny, nie. Ale mimo wszystko jest po prostu linia barku jest nie na miejscu, musiałaby być przeniesiona, czyli musiałabym rękaw zmienić. Tu jest ogromna, no po prostu tak jak po starszej siostrze. Tego nie chcę. A żeby wyglądać ładnie, muszę ją teraz pociąć na kawałki i zrobić tak, jak chcę. Więc zaczynamy. Jeżeli kogoś interesuje ten temat i u kogoś są żakiety, marynarki, które chcecie zmienić, to róbcie razem ze mną. Pierwsze co zrobiłam, założyłam na siebie żakiecik i zaznaczyłam linię, którą muszę przeciąć, czyli chcę ten rękaw i do tej linii wszystko wyciąć. I tak zrobię z dwóch stron równie. No i linia jest zaznaczona, tak jak widzicie, tu zeszpilkowałam, żeby mi się nie ruszało. Złożona jest marynarka na pół i zaczynamy wycinać. Tu nacinam, tniemy każdą połówkę osobno, tylko muszę naciąć tutaj pod pachem. I teraz góra osobna, dół osobno. Teraz wycinamy przód. I z tej strony robimy dokładnie to samo. Składamy na pół. Zeszpilkuję, żeby się nie ruszało. Dół mi się nie ruszał. Ok. No i po zaznaczonej linii wycinamy. Tu przycinamy w całości pod pachem.
I teraz tylko górną część. Razem z podszewką oczywiście. Tak, przód jest, teraz obracamy. No, był żakiet, jest kamizelka, rękawy odcięte. Tutaj zrobiłam właśnie takie jak chcę, żeby nie było za szerokie. Tu się rozpruwa, ale proszę tym się nie martwić, bo to oczywiście wszystko później będzie zrobione. Więc pierwszy etap. Odcięliśmy rękaw razem z podszewką, tak jak widzimy. Zaznaczyliśmy to, co chcemy zrobić, ile nam tam nadmiar jest, wycinamy. No i teraz co? Ona jest wciąż szeroka, ogromna jest. Ja chcę ją zmniejszyć. Teraz tak, od środka, mimo wszystko jest dosyć szeroki i ja chcę teraz go zmniejszyć. Biorę tutaj pod pachem i tak sobie wymierzyłam, że jakieś 5 cm z każdej strony będzie zabrane. Więc sobie tutaj zaznaczam. Tak, ale szerokość na dole chcę zostawić tak jak jest. Więc dlatego zaznaczam, ile chcę zabrać. Tu sobie biorę linijkę i taką prostą linię tu na biodra połączymy w ten sposób i to wszystko. Czyli gdzieś do bioder, do linii talii, może tak, do talii raczej. To ja tutaj teraz szczepię szpilką. Zobaczcie. Nie wiem, czy widać, bo tej kredki może być nie widać. Ale w każdym bądź razie tutaj zaznaczyłam, ile chcę zabrać i z drugiej strony robimy to samo. No i zobaczcie, już jest wszyte. Z podszewką zrobiłam dokładnie to samo, czyli tak jak z tamtej strony wszyłam te 5 cm.
Tak samo w poszewce od wewnątrz, bo tu jest fajny dostęp i już jest bok wykończony bardzo ładnie. I co teraz? Bo przecież trzeba rękę. Jeszcze zastanawiam się, czy chcę tą rękę wrócić z powrotem, czy nie, bo ja nie jestem przekonana, że ja chcę mieć znów żakiet. Mogę zostawić tak jak jest właśnie, tak jak jest, a mogę zrobić rękaw z powrotem, tylko tak nie wiem, zastanawiam się, czy potrzebny mi jest ten rękaw, bo to jest przecież na lato. Mogę tu odciąć się przecież, bo jest za duży, zmniejszyć go i przyszyć na przykład do tego miejsca. Ale jeszcze nie zadecydowałam, myślę. Żakiecik mój już bez rękaw. Tak zostawię chyba, ale to jeszcze nie wszystko. Chcę na dole, już zaznaczyłam sobie, on będzie krótszy. I ja zaraz złożę go na pół i tutaj na ten rozmiar odetnę tak właśnie do przodu taką linią, płynną linią. Musimy najpierw złożyć go, przyszpilkować, żeby się nie ruszało. No, zobaczcie. I teraz tu jest bok przyszpilkowana. I tu robię taką oto linię. No i tyle jest wycięte. Muszę teraz rozpiąć. Tył jest wycięty. Śmieszne, prawda? No ale nic, zobaczymy, co zrobimy dalej. Ok. Tak, ale przynajmniej zobaczcie. Teraz, ponieważ wycięłam dół, to jest dostęp do rękawa, prawda? I ja ładnie teraz mogę zszyć właśnie ten rękaw, wejść od środka i zszyć rękaw, obrobić, bo jest teraz fajny dostęp. Świetnie. Ok. No i zobaczcie, tu już jest przyszyta podszewka z marynarką. Tak to wygląda. Oczywiście marczę się, ale to trzeba odprasować. I później jeszcze na wierzch jedną dam, przyszyję, żeby ładnie się układało, ale zrobiłam to właśnie z dołu od wewnątrz. Tak wygląda. Idę rozprasować, pokażę Wam jeszcze raz.
Już jest zaprasowane tutaj ładnie, tak żeby podszewka była bardziej zawinięta wewnątrz, ale mimo wszystko chcę jeszcze tutaj przyszyć, żeby to się nie ruszało, będzie ładnie i z podszewką połączy. I teraz zobaczcie, to jest właśnie tył wycięty, to jest złożone teraz na lewą stronę, cała marynarka poszła wewnątrz i tu na rogu przewracamy teraz wszystko ładnie. Musimy złożyć i zszyć. Zszyjemy tylko do połowy, do środka, a środek później ręką albo na maszynie na zewnątrz. Tu składamy tak jak było, dokładnie. Przypinamy, żeby ten róg nam ładnie wyszedł. Przypinamy. Tutaj też w samym rogu też przypinamy, żeby się nie ruszało. Tak. Widać, tak? Tu będziemy szyć. I tu składamy równiutko, tylko muszę środek zaznaczyć, żeby tu jest zawsze, podszewka jest zrobiona zawsze tak, że taka zmarszczka jest na luz i tak zrobimy. Ale mimo wszystko muszę tak zaznaczyć mniej więcej do połowy, gdzie to będzie. Tutaj. No i tutaj luźniutko. I tutaj będzie taka zmarszczka. No i wszystko by się zgadzało. O, tak w ten sposób. Ja na razie to przypnę, bo my zszywać nie będziemy do samego końca. Później na maszynie, jak przywrócę, odprasuję, albo tu gdzieś z boku, zrobię to, przyszyję jeszcze raz. I teraz tak, róg jest spięty i szyjemy ten łuk wewnątrz, prawą do prawej, normalnie, bo to się później przywróci i będzie ładnie na zewnątrz wyglądać. Szyjemy to. No i tak, już to przyszyłam, a tu zostawiłam taką kieszonkę. Przez tą kieszonkę teraz wraca nasza marynarka na zewnątrz i później tylko zlikwidujemy tą dziurkę. Jeszcze tutaj guzik nawet zapięty.
No i widzicie, wszystko jest stanęło na miejsce. Rogi ładne, trzeba odprasować, trzeba, jak zwykle. Zaraz jeszcze tutaj wejdę od środka ręką i poprawię w rogu, żeby ładnie było, poukładało się, ale jest fajnie, idealnie. Zobaczcie, dziewczyny. Po prostu cudnie. Przód, lewa strona. I teraz zaprasować i później tylko tą dziurkę zszyjemy albo ręcznie, albo nawet na maszynie. No tutaj rękawki już są wycięte, obrobione, odprasowane, ładnie mi tutaj wyszło. Jest taka kamizelka teraz, ale jak zwykle nie lubię, żeby była taka zwyczajna kamizelka, więc zaczynam teraz proces twórczy. Przedtem to była przeróbka, techniczne sprawy, ale teraz zaczynamy wymyślać, co chcemy zrobić. No i tutaj już przypięłam, próbuję, to jeszcze nie fakt, że tak zostanie, bo tak jak wiecie, dziewczyny lubię 15 razy zmienić w trakcie, ale już wyciągam swoje koronki, chcę tutaj kawałeczek, tutaj przyszyć, będzie asymetria oczywiście, jakiś kawałek tutaj, tutaj może jakiś taki podłużny przyszyję zaraz. Będę wybierać, czyli zostawiam Wam też taki duży luz na twórczość i co Wy wymyślicie, co udekorujecie na przykład taką kamizelkę, którą możecie, jeżeli nie po przeróbce, tylko uszyć sobie, to możecie ją zmienić. Z tyłu wycinałam, jak pamiętacie, tył, tak, i z tyłu przyjdzie też taka oto koronka. Tutaj jeszcze dwie takie zaszczypki zrobiłam, żeby było do talii blisko. I taka falbaneczka koronkowa. No i zaczynamy dalej wymyślać, co i jak, gdzie dołożyć. Później to wszystko przypinam, przyszyłam i pokażę, jaki efekt z tego będzie później. Swój projekt skończyłam, za chwilę pokażę, jak wyglądam. Dziewczyny, jeżeli nie zaczniemy cokolwiek, no to nigdy nie przekonamy się, że potrafimy bądź nie, więc odważnie zaczynajcie. Nic nie stoi Wam na przeszkodzie, trzeba tworzyć. I techniczne sprawy ja też mistrzem nie jestem, nie jestem fachowcem, robię po prostu tak, jak mi podpowiada moje doświadczenie życiowe. Natomiast proces tworzenia, te rzeczy, które stosujemy do dekoracji naszych rzeczy, to jest twórczość. To jest twórczość, która daje nam radość, satysfakcję. Zapominamy o swoich problemach, o jakichś tam nieporozumieniach czasami, które w naszym życiu się zdarzają, więc cieszcie się i róbcie, twórzcie. A ja życzę Wam dużo, dużo szczęścia, powodzenia, realizacji wszystkich Waszych marzeń i postanowień. Oglądajcie wideo do końca, a ja żegnam Was do następnego wideo. Pa, pa!